Cześć kochani, ja właśnie się y, szykuję, ponieważ y, zaraz jadę z mamą do sklepu załatwić jeszcze parę rzeczy, a mamy nowy dzień w ogóle, y, więc tak, wczoraj pokazywałam Wam, y, jak przygotowałam już rzeczy y, do walizki i dzisiaj będę to już pakować i wkładać do walizki i pokażę Wam to również, więc myślę, że mam nadzieję, że się zmieszczę, szczerze mówiąc, mam nadzieję, że się zmieszczę, bo może być y, ciężko, bo wzięłam bardzo dużo y, rzeczy, więc zobaczymy. Cześć kochani, ja już wróciłam z, ze sklepu. Tu mam przed sobą rzeczy, które spakuję do walizki, którą mam obok siebie. Niestety nie wiem, jak wam to pokazać, ale mieliście wstawkę, jak wygląda walizka i ogólnie. Więc tak. Yy, zaczniemy od yy, chyba spodenek. Pokażę wam, jakie spodenki zabieram ze sobą. I tak, pierwsze to są takie zwykłe jeansowe. Kolejne to są takie beżowe, bardzo podobne, z tego samego sklepu. One są ze Stradivariusa. Kolejne są takie dresowe, żeby jakoś wygodnie też było. Mm, tak. Dobra, kolejne to są takie mm, czarne, też dresowe. E, takie jeansowe, y, czarne. Dobrze, to spodenek mam tyle i powinny wystarczyć. Cześć, Kiciu. Cześć. Dobrze, mam raz, dwa, trzy, cztery pary długich spodni i dwie pary dresów. I to powinno mi wystarczyć. Tak mi się przynajmniej wydaje. Biorę takie zielone y, cargo spodnie. Też mam tutaj wszystko poskładane, więc nie chcę tak też tego rozwalać. Ale no takie zielone cargo. Takie dżinsy z dziurami. One są z dziurami, takie o. I one były z Sinsaya i miałam je też rok temu na Solinie, bo ja jeżdżę tam co roku, to już chyba mówiłam. Yy, mam tak, kolejne cargo spodnie czarne, tylko to jest całe okudlone, ja będę musiała to yy, tą rolką tak przejechać. I one są z H and M-u i były za dziewięćdziesiąt dziewięć, no za sto złotych. Więc tak, yy, kolejne, Jezu, yy, ja byłam w szoku, jak yy, zobaczyłam, za ile te spodnie były. To są z Bershki, takie yy, też One się jakoś nazywają. No, powiedzmy, że to też są cargo. I one były za pięćdziesiąt złotych chyba na przecenie. I tak, z długich spodni to tyle. I mam jeszcze dwie pary dresów i pokażę wam je teraz. Aha, i wzięłam jeszcze takie krótkie bajkery. One są mega wygodne, ogólnie polecam. Te bajkery są super pod spodnie cargo. Ja je bardzo lubię nosić pod, pod zielone y, spodnie. Te cargo. No i więc biorę jedną parę. Mam takie dresy z Sinsaya, takie bordowe. Tak chyba mogę nazwać ten kolor. I takie same czarne. I jeszcze biorę y, brązowe. Takie same, tylko po prostu brązowe. Bo ja lubię z Sinsaya dresy. Tam mega wygodne mają. Ogólnie dresy są wygodne. Więc tak, y, z długich spodni to jest y, wszystko. Teraz wam pokażę, no bo mam tak, koszulki takie krótkie i dłuższe. Więc teraz wam pokażę chyba te, te krótsze wam pokażę, tak mi się wydaje. Bo je się szybciej, moim zdaniem, składa. Bierzemy taki, ja biorę taki. Yy, on jest ogólnie fajny. Dostałam go od babci z Ameryki. Dobra. Kolejny jest taki. Taki o. Mega fajny z New Yorkera. I taki sam, identyczny, mam niebieski. I identyczny jak ten pierwszy, mam taki zielony. Też z takim y, tutaj y, wycięciem. Y, taki sam mam też czarny. Y, kolejny to jest taki na szeleczkach z H and M-u. Taki o, w różyczki. Mogliście mnie już y, zobaczyć w nim w pierwszym y, vlogu z wycieczki szkolnej. To jest koszulka czarna na szelkach, zwykła, więc tu też nie ma co pokazywać. Mam też taki top. Taki. On jest mega wygodny. Ja wiem, że bardzo dużo tego biorę, ale ja nie wiem, w co będę chciała się ubrać, więc wiecie. Ja zawsze biorę dużo rzeczy. Taki, motylki. Taki sam jak ten niebieski i biały. Mam też czarny z Bershki, ale ja go kupiłam bardzo dawno temu. Ale myślę, że on jest taki dosyć basic, więc możecie go jeszcze znaleźć chyba w Bershce, nie wiem. I taki sam szary. Identyczny. Kupiłam w H and M-ie też taki topik. Topik, top. Mm.
Tak. Ja to wszystko od razu składam. I tutaj przejdziemy teraz do koszulek z krótkim rękawem, bo te były wszystkie takie bardziej na szelkach i tak dalej. No dobra, ta jest z rękawem trzy czwarte. Chyba tak to się nazywa. I kupiłam ją w Sinsay, jest po prostu przepiękna ta bluzka. Jest śliczna, nie wiem czy widać. Jest mega ładna, mega mi się podoba. I znalazłam ją w Sinsayu, to jest ogólnie X X S. Ja widziałam ją ostatnią, ale może gdzieś jeszcze będzie. Dobra, teraz przejdziemy do koszulek takich z krótkim, z krótkim rękawem. To jest taka biała. Kolejna jest, to jest z tej samej jakby mm, firmy, bo to jest od mojej babci, też mi wysłała taką. Yy, I to jest taka sama, tylko bez takiego wycięcia. Zwykła biała z krótkim rękawem. Taka sama czarna. I tu mam jeszcze taką z H and M-u, szarą, ciemny szary, zwykły. Widzę, że już się zrobiły takie odciski zgięć tych ciuchów, no ale to nic. Z krótkich koszulek to jest tyle. Teraz mam takie dłuższe, to Wam też pokażę. Jest taka z Chicago, z Pull and Beara. Ona jest taka, no jak ta w sumie, taka. No nie chcę mi się jej po prostu rozwijać. Taki sweterek z długim rękawem, jakby było zimno, no pod namiotami i w Bieszczadach to nigdy nie wiadomo. Więc wzięłam dwie koszulki z długim rękawem. Tu mam taką. Ta jest akurat fajna, mogę Wam ją rozwinąć. Ta jest super. Okay, kolejna to jest taka z długim rękawem czarna. Zwykła czarna z długim rękawem. Yy, dobra, kolejna to jest taka, takie gwiazdki w takie, wygląda jakby była popisana markerem z Bershki. Mm, tak. Kolejna jest taka Say Cheese. No taka, y, ona jest ogólnie z działu męskiego. Kolejna to jest taka, może wam o tak pokażę. O taka, ze słońcem. Kolejna to jest taka ze Snoopym. On, ja ją bardzo lubię, bo jest mega wygodna. I reszta to są bluzki do spania. Ja ogólnie śpię w t-shirtach, a nie w piżamach. Może dziwne, ale jak ktoś też tak ma, to napiszcie. Dobra, to jest taka. Ona jest taka mega mięciutka. Nie wiem, jak nazwać taki materiał. Taka rozciągliwa, taka mięciusia jest, naprawdę jest super. I też jest od babci yy, z tej marki Wild Fable. Yy, I jest, no fajna jest, fajna. Fajnie się w niej śpi ogólnie.
Yy, ja ją bardzo lubię. Dobra, kolejne to są o taka. Taką mam z, ze SpongeBobem. Kupiłam ją bardzo dawno temu w Stradivariusie. Yy, I tak, co ja tu jeszcze mam? Aha, jeszcze do, do chodzenia mam taką yy, w Stranger Things. No, kurde, wam to pokażę, bo nie chcę mi się tego rozwijać, więc wam tak pokazuję. Taka. Dobra, i mam jeszcze jedną. W, w tej czasami śpię, czasami w niej chodzę. Taka też ze Stranger Things. Czarna, ogólnie skropa. Czekajcie, wam pokażę może. Tak. E, no, w ogóle katar mnie jakiś złapał. Nie wiem. I mam takie, no ewentualnie, no mam trzy do spania. Wystarczą? Wystarczą. Jeszcze biorę spodnie y, takie długie do spania, w razie czego, bo tu mam też spodenki, w których będę spać. I to są chyba te czarne dresowe, co wam pokazywałam. I tak, y, tu mam jeszcze koszulę, sweter i bluzy. W ogóle bluzy dopakuję na samym końcu i w jednej pojadę. Jeszcze buty muszę dopakować i kosmetyczkę. To kosmetyczkę też wam pokażę, co do niej spakuję. Yy, dobra, mam taką koszulę z H and M-u. Czekajcie, bo ją mi się ciężko składało. Taka... Dobra, to pokażę wam całą ją złożoną, bo ładniej będzie wyglądać. No, ładna, ładna. Nie wiem czemu, ale ona mi daje taki trochę vibe z Ginny i Georgie. Nie wiem, Ginny miała podobną chyba, nie pamiętam. Yy, I mi się mega spodobała, więc poszłam do H and M-u i jakimś cudem na nią trafiłam, więc w sumie spoko. Teraz ją muszę złożyć. Więc no. Dobra. O, i już. Wow, szybko poszło. Ok, teraz tutaj mam y, taką narzutę baseballową, nie wiem, tak to mogę nazwać. Ona jest długa ogólnie. No ale w tamtym roku ją miałam i mi się przydała, więc w tym roku też ją wezmę. Po prostu i tyle. Tylko jakby to teraz złożyć. Tu mam strasznie mało miejsca. Dobra, ja to później złożę, żeby czasu y, nie tracić. I tak, y, mam taki też sweter ze szkieletorem. I on był, y, on jest z tego, z New Yorkera, z działu męskiego. On był chyba za sześćdziesiąt pięć złotych. Więc y, tak, polecam. Kolejną rzeczą, ciuchem, jest taka duża bluza z Cambridge University. Czekajcie. O. Kupiłam ją w Bershce i ona była chyba za Od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu złotych, jakoś, jakoś tak, nie pamiętam, dawno ją kupiłam, chyba w zimie ją kupiłam. Więc tak, yy, z takich rzeczy to tyle. Jeszcze mam yy, bieliznę tutaj w woreczkach. Tu mam strój kąpielowy, yy, dwa stroje kąpielowe. Yy, o, ten jest z kropa, a ten jest cały czarny z, yy, Boże, z New Yorkera. Tu mam, yy, z, yy, tu mam ze skarpetkami worek. Tutaj mam y, topiki, no staniki i jeszcze gdzieś tu miałam, y, o jest. Ja tu mam wszystko porozwalane i worek z, z dołem. Super. Tak, to i tak. Dobrze, ja mam przed sobą y, walizkę. Teraz będę próbowała się zmieścić. Mam y, ciuchy tutaj na oknie i za sobą to wszystko. I teraz spróbujemy się jakoś tu spakować. E, trzy ręczniki na plażę, do kąpania i do twarzy. Dobra, ten ręcznik plażowy położyłam tutaj na sam dół walizki. I teraz zaczniemy chyba od y, długich spodni, tak mi się wydaje. Kurde, to mi już dużo miejsca zabrało. Dobra, damy radę. Obawiam się, że ten vlog będzie bardzo długi. Ale mam nadzieję, że się nie znudzicie oglądaniem tego, bo naprawdę staram się jak mogę, żeby to szybko wszystko zleciało. E, dobra, teraz weźmiemy chyba koszulki. E, to, e, gdzie to jest? To tam położymy. To są te krótsze. Dobra, jakoś to tutaj upchnę. Muszę to zmieścić po prostu. Dobra, tutaj do samego końca. Dobra, zajęło, zajęło mi to już połowę walizki, a mam jeszcze dużo. Dobra, weźmy te bluzki do spania gdzieś, a gdzieś na dół. Tam będę szukać później. Tu mam te koszulki z krótkim rękawem. No, wszystkie są z krótkim, większość. Ale te krótsze po prostu. Dobra, teraz wezmę te, te na szelkach, myślę. Wszystkie y, topy i tak dalej. I teraz y, weźmy sobie te rzeczy. Tu mam tą koszulę y, z H and M-u. Tu na dół ją włóżmy. Czekajcie, bo wy chyba nic nie widzicie. Tak mi się wydaje coś. Dalej średnio. Ale no trudno, nie mam jak inaczej. Nie mam jeszcze statywu profesjonalnego żadnego, więc wybaczcie. Te spodenki dam chyba do stroju też za tą siateczkę. Bo to z drugiej strony, więc to później będę pakować. Spodenki krótkie. Tu je upchnę.
Jak tu jeszcze ma wejść kosmetyczka, to ja nie wiem, jak to wejdzie. Albo pojedzie tak jak rok temu osobno. No i tyle. Hm. To by było dobre rozwiązanie. Telina taki krzyczy. Ogólnie zapomniałam jeszcze o y, dwóch parach dresów. Tych brązowych chyba już nie wezmę, bo nie mam gdzie. Te bajkery dam o tu. Będę siadać na tą walizkę. W najgorszym wypadku. Dobra, nie jest tak źle. Mogło być gorzej. Zawsze. I teraz to. Ja tą kosmetyczkę wezmę chyba osobno. Gdzieś się tam ją upchnie. W aucie. Tutaj ten sweter. I blue. Aha, coś tu jeszcze może wejść. Wezmę na pół te koszulki. O, i tu jest wcisk. Dobrze, kochani, zmieniłam tutaj troszeczkę. Parę zmian wprowadziłam. Mianowicie strój i yy, no ogólnie inne tam rzeczy. Dałam pod bluzę i pod dresy. I jakoś to wygląda. Dobra, troszeczkę wystaje, ale to nic, yy, bo jeszcze, znaczy tutaj wszystko już jest yy, spakowane. Kosmetyczka pojedzie w aucie, buty też i dwie bluzy też. Jestem chyba już spakowana.